Rzeczy w mojej kosmetyczce. Ha! To tak, zaczynam od mojego kremu, balsamu do ciała. On jest ze Swedish Spa. No i on tak jakby wygląda tak, no. O tak, jest taki jakby biały. No, widzicie? Dobrze.
Dobra nawijka.
I tak, teraz to jest moja druga rzecz. Podstawowa oczywiście, codziennego użytku. To jest moja wazelina z Hemu. Liban Lemonia. Za jakieś 2,50 chyba, coś takiego. Nie pokażę wam jej, bo nie potrafię jej otworzyć. Ale używam ją codziennie, nie? No. A to są moje perfumy. To jest chyba moja czwarta rzecz, a nie trzecia. Przepraszam, nie umiem liczyć do trzech. No tak. No i one są takie jakby różowe, z taką jakby brązową, a nie czarną, przepraszam, zakrętką. No i one tak ładnie pachną. No. I to jest moja chyba, która to była rzecz z kolei? Oj, dobra, nie wiem. No, i to jest tonik z ziai bioalesowy. Przepraszam, nie umiem się wysłowić. <laughs> No, i też go używam do codziennego użytku, ale czasami go używam, bo nie umiem go otworzyć. No. A to jest mój Under 20. No i go używam 3 razy dziennie po obiedzie, po kolacji i śniadaniu. Nie wiem, co jest pierwsze. I zostało mi jeszcze chyba 5 rzeczy, czyli pędzelek, pędzelek i pomadka. No i tak, to jest taka pomadka, no. Za 6,50 kupiłam ją w Rossmannie. No, tak, używam ją prawie codziennie. Do szkoły. No i zostało mi jeszcze, jak teraz coś mówiłam, a 6, to czyli 5 rzeczy mi zostało. Czyli pędzelek ten, taki czarny i taki szarowy. No, i używam je do cieni, które używam codziennie do szkoły. No. I to były moje rzeczy do codziennego użytku. Dziękuję, to już koniec. Pa wszystkim. No, koniec. Koniec.